Dzień dobry. Czwartek, godzina osiemnasta trzydzieści, Angelika Muchowska. Zapraszam na wydanie specjalne Wiadomości z Gminy Dobra dotyczące pomocy mieszkańcom Ukrainy. dwudziestego czwartego lutego nad ranem wojska rosyjskie zaatakowały europejski kraj, Ukrainę. Codziennie dochodzą do nas tragiczne informacje na temat trwających walk, bombardowań ukraińskich miast i ofiarach wśród ludności cywilnej. Do Polski docierają uchodźcy z kraju ogarniętego wojną. Cierpią mężczyźni, kobiety i dzieci. To straszny czas dla całej Europy. Gmina Dobra aktywnie włączyła się w akcję pomocy dla mieszkańców Ukrainy i jest przeciwna wszelkim działaniom wojennym prowadzonym na terenie demokratycznego kraju.
W związku z sytuacją, która nas zaskoczyła, czyli wojną na Ukrainie, Gmina Dobra szybko podjęła decyzję i przystąpiła do różnego rodzaju akcji. Pierwszą, jaką wprowadziła akcję dla mieszkających tutaj na naszym terenie gminy osób z Ukrainy, jak również pracujących. Wiemy, że wojna to straszne działania, dlatego też stwierdziliśmy, że będzie potrzebna pomoc psychologiczna, zarówno dla osób tutaj przebywających, pracujących, ale i również dla osób, które przybywają na teren naszej gminy. Dlatego też, mając współpracę ze stowarzyszeniem, które działa na terenie naszej gminy i otrzymuje, podpisaną ma umowę z gminą na prowadzenie takiej pomocy, szybciutko nawiązaliśmy kontakt i podaliśmy na stronie internetowej godziny przyjęć, gdzie osoby potrzebujące takiego wsparcia mogą się zgłaszać i mieć udzieloną pomoc. Następnym krokiem, które, który podjęliśmy, to oczywiście szeroka pomoc i zbiórki, które są prowadzone na terenie całego kraju, i gmina również włączyła się w tą pomoc, czyli przez Gminny Ośrodek Kultury i Ośrodek Pomocy Społecznej szybciutko zorganizowaliśmy miejsca, podaliśmy na stronie internetowej, gdzie taką pomoc można przekazywać i to jest ogólnie dostępne, każdy może się z tym zapoznać. Proszę Państwa, w imieniu własnym, ale też również naszego wojewody zachodniopomorskiego bardzo prosimy, żeby przekazywać te dary, które są wyszczególnione, ponieważ pan wojewoda w porozumieniu z rządem ma dokładną rozeznanie i taka lista została utworzona właśnie tych najbardziej potrzebujących rzeczy, które są zbierane i które są potrzebne właśnie po tamtej stronie. Dlatego też nie przynoście Państwo, mimo że to jest dar serca, to może będzie potrzebne, inne rzeczy może będą potrzebne w kolejnym, na kolejnym etapie czy w kolejnych okresach. Teraz najbardziej potrzebne jest to, co jest na tym apelu. Więc bardzo prosimy y, mieszkańców gminy, y, a wiemy, że Państwo bardzo chętnie podejmujecie takie akcje i przekazujecie dary, żeby to, co jest możliwe i to, co możecie Państwo przekazać, przekazać właśnie do tych punktów. Na pewno ta pomoc trafi jak najszybciej, tylko to będzie możliwe na, dla osób potrzebujących. A ja ze swojej strony bardzo dziękuję i wierzę, że mieszkańcy gminy Dobra jak, jak zawsze do tego apelu wszyscy przystąpią.
Gmina Dobra razem z Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek oraz Ośrodkiem Pomocy Społecznej ogłosiły zbiórkę darów dla mieszkańców Ukrainy. Mieszkańcy mogą przekazywać potrzebne rzeczy do trzech punktów na terenie gminy, do biblioteki w Mierzynie oraz klubów w Dobrej i Wołczkowie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Dobra. Wspólnie z Urzędem Gminy i z O P S-em G C K I B organizuje akcję pomocy dla Ukrainy. Informacje, co można dać, jak można pomóc, są zamieszczone na naszej stronie w w w kropka g c k i b kropka p l, na stronie gminy, na Facebooku i, i szczegółowe informacje również udzielamy pod naszym numerem telefonu dziewięćdziesiąt jeden czterysta dwadzieścia cztery dziewiętnaście osiemdziesiąt. Zapraszamy Państwa do kontaktu. Bardzo prosimy, abyście Państwo te dary, które będziecie Państwo przywozić, przede wszystkim były to rzeczy nowe, oryginalnie zapakowane lub czyste, ale jeżeli chodzi o asortyment typu na przykład pampersy, środki czystości, żeby były oryginalnie zapakowane. Jak również, proszę Państwa, w punktach zbieramy w Dobrej, w klubie, w Wołczkowie w klubie oraz w Mierzynie w bibliotece. Tam można zawozić wszystko, co się znajduje na liście znajdującej się na naszych stronach.
Oczywiście te dary, o których mówimy, pójdą na Ukrainę, dla walczącej Ukrainy, zorganizowanym transportem. Natomiast jeżeli Państwo macie jakieś rzeczy, które chcecie ofiarować dla uchodźców, którzy się znajdują już u nas, tutaj w Polsce, też przyjmujemy w Skarbimierzycach, w klubie w Skarbimierzycach, gdzie bezpośrednio będą rozdzielane dla potrzebujących, zgłaszających, czy też będziemy poszukiwać osób, które takiej pomocy potrzebują. Bardzo Państwa zachęcamy do włączenia się do tej akcji i mamy nadzieję, wierzymy w Państwa i mamy nadzieję, że otworzycie swoje serca i wszyscy razem zrobimy dużo albo nawet więcej. Dziękuję Państwu bardzo. Walczy, Ukraina w dalszym ciągu walczy i musimy ją wspierać. Mam nadzieję, że Państwo to rozumieją. Dziękuję.
Gmina Dobra na bieżąco współpracuje ze służbami wojewody w sprawie pomocy dla mieszkańców Ukrainy. Każdy, kto chce wesprzeć uchodźców, może skorzystać ze strony rządowej pomagam ukrainie kropka gov kropka p l. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne informacje.
W związku z wojną na Ukrainie Gminne Centrum Zarządzania Kryzysowego działa w trybie ciągłym od, od pierwszych dni konfliktu. W tym okresie odbyły się dwa posiedzenia z wojewodą tele, w postaci telekonferencji, na, na którym był uzgadniany zakres wsparcia dla uchodźców wojennych. W dwudziestego ósmego lutego odbyło się posiedzenie Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, na którym omówiono zakres wsparcia osób przebywających na terenie gminy. Gmina jest jednostką samorządu terytorialnego i wchodzi w skład systemu zarządzania kryzysowego. Realizuje w tym zakresie głównie polecenia wojewody i organów administracji rządowej.
Zbiórki dla mieszkańców Ukrainy prowadzone są w całej gminie Dobra. Zbierają nie tylko instytucje samorządowe, ale również firmy, stowarzyszenia, szkoły i prywatne osoby. Dary trafiają później do zespołu szkół salezjańskich, gdzie przebywają uchodźcy, w tym dzieci i kobiety w ciąży, do konsulatu Ukrainy w Szczecinie, na granicę polsko-ukraińską lub są bezpośrednio wysyłane do kraju ogarniętego wojną. Zbiórkę darów uruchomiły też szkoły podstawowe w Mierzynie i Bezrzeczu. Można przynosić koce, kołdry, poduszki, środki higieny, artykuły spożywcze z długim terminem ważności, środki opatrunkowe, leki przeciwbólowe, uspokajające, baterie, powerbanki, wodę w dużych butelkach. Do szkoły w Mierzynie można dostarczać rzeczy w godzinach od siódmej trzydzieści do dziewiętnastej, a do szkoły w Bezrzeczu od godziny siódmej do osiemnastej.
Proszę Państwa, organizując tą zbiórkę dla Ukrainy nie miałyśmy pojęcia, że będzie taki ogrom ludzkich serc i taki duży odzew. Bardzo jesteśmy wdzięczne w imieniu naszych przyjaciół z Ukrainy i chcemy Państwa poinformować, że ta zbiórka trwa cały czas. To będzie pomoc cały czas systematyczna tutaj na terenie naszej szkoły. W magazynach szkoły są gromadzone w tej chwili środki higieniczne, Są, jest gromadzona żywność, są gromadzone materiały opatrunkowe. I o to też bardzo Państwa prosimy, jeżeli macie wolę pomagania i chcecie pomóc w jakikolwiek sposób, to właśnie przynoście tego typu artykuły. Na stronie Stowarzyszenia Nasze Bezrzecze na bieżąco e, wrzucamy to, co jest na daną chwilę potrzebne.
Drodzy Państwo, dzięki Waszym ogromnym sercom dużo darów już trafiło na Ukrainę. Dużo darów zbieramy na dalszym ciągu. Natomiast serdecznie chcieliśmy podziękować za akcje, które robimy docelowo dla konkretnej rodziny. Było to sześciodniowe dziecko, którego matka przyjechała tutaj do nas na, na, na teren Szczecina. Była to rodzina naszej jednej uczennicy, którzy kupowali różne rzeczy i była to zbiórka pieniężna, za którą kupione zostały produkty, które są potrzebne im na Ukrainie i w tej chwili wywożą to właśnie w, w tamtym kierunku. Będziemy prosić Państwa również o konkretne rzeczy dla konkretnej rodziny. Cały czas sytuacja jest, nabiera tempa i co chwilę zgłaszają się do nas inni, różni ludzie, żeby zająć się konkretną również rodziną. To takie informacje również będą na naszej stronie i na stronie stowarzyszenia, jeżeli będziemy potrzebować coś, coś konkretnego. Natomiast teraz czekamy dalej. Akcja jest na pewno długofalowa i prosimy o przynoszenie w godzinach pracy szkoły produktów, które Pani tutaj powiedziała i są potrzebne ciągle. Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli macie rodziny, które mają problem, barierę językową, mamy też panie gotowe do tłumaczenia, tak, na, na początek, po, przy kontakcie z rodziną, do której są kwaterowane. E, tutaj też czasami powstają jakieś takie no, no, przeszkody, żeby zrozumieć, e, o co, jakie potrzeby mają dane rodziny, także mamy chętne panie do tłumaczenia, jak najbardziej możecie się też zgłaszać do nas.
Gmina Dobra uruchomiła też pomoc psychologiczną dla obywateli Ukrainy przebywających i pracujących na terenie gminy. Punkt konsultacyjny prowadzony przez Fundację Sawa znajduje się w przychodni Salus przy ulicy Daniela trzydzieści dwa w Dołujach. Dyżur stacjonarny psychologa odbywa się w poniedziałki w godziny od czternastej do osiemnastej, a dyżur telefoniczny we wtorki i środy w godzinach od czternastej do osiemnastej oraz w czwartki i piątki od godziny dziesiątej do czternastej. Numer telefonu to sześć dziewięć siedem dziewięć sześć sześć cztery cztery dziewięć. Dziękujemy za Państwa uwagę. To było specjalne wydanie wiadomości z Gminy Dobra poświęcone pomocy obywatelom Ukrainy. Dziękujemy za Państwa liczne wsparcie. Do widzenia.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.